Do baru wchodzi marynarz z małpką na ramieniu. Ledwo tylko przekroczyli próg, a małpka hyc i na stoliki rozrabia i coś tam siorbnie i coś tam skubnie. I na żyrandolu się podynda. Aż w końcu wbiegła na stół bilardowy, obejrzała bilę i połknęła. Barman krzyczy do marynarza: panie, no straty, no, zapłaci pan? Jasne, nie ma problemu, zawsze się tak zachowuję, więc nie, wszystko płacę i zmykamy. I poszli. Po tygodniu znów się pojawiają. I znowu małpka wariuje i sobie tam szaleje po stolikach i kogoś tam zaczepia i coś tam znowu siorbnie. Aż w końcu dobiegła do kobitki, która na talerzyku miała ciastko, a na ciastku wisienkę. Małpa przyjrzała się wisience, chwyciła, wsadziła do dupy, wyjęła i myk do pyska. Zniesmaczeni goście mówią: panie, no zabieraj pan bydlaka. No, przepraszam najmocniej. Przepraszam, od czasu, kiedy połknęła tą bilę, to teraz wszystko przymierza, zanim weźmie do buzi.